Witam bardzo, chciałem wam przedstawić kolejne czasopismo, a to jest PSX Extreme numer 41, styczeń 2001 rok. Tam tym numerem w czasopiśmie było już opowiadane. Opowiedziane już było o tym. A dokładnie w czasopismach o grach tak już poopowiadałem. Tu w opisie Final Fantasy IX, Trevor is not enough, Tomb Raider Chronicles, recenzje to są Final Fantasy IX, Crash Bash, Dinosaur Super Soccer 2000, Incredible Glitch, Bugs Bunny Dash, Time Busters, Star Wars Demolition Skip, Ultimate Fighting Champions, Time Splitters, Unreal Tournament, HBO Boxing. O tej tak nie słyszałem tej grze, tak wyszły na PlayStation 1, o tych tytułów nie słyszałem w ogóle. Że taka gra też powstała na PlayStation 1, na PlayStation 2. O tym nie wiedziałem w ogóle. Oto są takie ceny. Czemu tutaj jest ten ta Epira Wiki już nie ma? Tutaj już było mówione o tym. W poprzednim numerze już było mówione. O czasopismach grach i tych numerze następnym było mówione. Tutaj to jest tak mówione było. To jest tak. To samo akurat to jest. Tak mówione było. Dlatego to tak też było tym mówione. Żeby przejść o tym Gran Turismo. Też tak mówione. Mogę wam przeczytać o tym. Tutaj Gran Turismo 2 też tak fajnie wyszło. Tutaj też te same modele jasne są jak trójce dali. Tak początek 2001 roku jest to tak samo to jest jak w dwójce. Drugą też Gran Turismo trójkę dali dłuższą i czwórkę tak samo dali dłuższą akurat. Tutaj musisz zdobyć puchary, licencję musisz porobić, żeby odblokować wszystkie. Nad dwójce było tak ciężko to robić. Akurat mi się udało sobie dwójkę przejść na 100%. Też trójka jest świetną grą. To już tutaj też tak mówione było.
Tutaj też tak było mówione. Też tu było mówione o tym w poprzednim numerze. O tym też w FIFA też tak samo mówię. To tak z FIFA to samo wychodzi, to samo piszę nieraz. Pomijam tak, tylko mówię tytuły i oceniam gry. Też tak było o tym też mówione. Dziewiątka też była to już dwa razy mówione o tym. Gra Bass też było mówione. Było i tutaj knosku knih, tutaj dalej fajnie coś. To samo piszę o tym. Tam się tak skrótami to tutaj to czytać, bo tak w tym numerze mówione akurat. O tym tylko, że tym będę chciał dlatego to tak pominąłem w tamtym numerze. Tutaj to chcę o tym omówić. Tu gdzieś występował status ludzki czołg, jego grupowa dokumentary jedno z wywołań przez niego eksplozją. Nad Crash Bandicoot 1, 2, 3 Crash Bash też wyszło. Zatolis tasmański amator jabłek bonus wieczorami, gdy nikt nie widzi, gwałci małe zwierzątka, przeważnie koty i chomiki. Koty i chomiki. Sapho Filter 1 i 2. Snake dla ubogich, druga woda po kiselu, ale mimo wszystko z charakterem typowy amerykański rozprawy obrońca małych dzieci, których szerokim podpala blanty ogląda hard 30 pornosów. A on ogląda nad i Snake. Ja tutaj pominąłem Solita Snake'a jeszcze. Przepraszam, pominąłem go. Tego tak nie wiem, co to jest. Metal Gear Solid, Metal Gear Solid Integra i dwójce też będzie wychodziło. Tak, na początku 2001 roku to będzie. Jednostkowa armia na dodatek niemal bez C.
Tutaj o tym Dreamcastie poopowiadam. Też wyszedł fajny Dreamcast. Dreamcast PS2, już końcówka Dreamcasta już jest. No to jest świetna konsola była. Potem PS2 już prześcignęła go. No to jeszcze pod koniec jest tak zakończyła się produkcja. Tak 30 albo 1 marca 2021 roku zakończyła się produkcja tej konsoli. Jeszcze te gry tak do końca 2021 roku jeszcze powychodziły akurat niektóre i powychodziły nad. Już zakończyli tą produkcję akurat. Była. Soul Calibur i Soul Calibur na Dreamcasta też wyszło. Metropolis Street Racer. Quake 3 też na Dreamcasta akurat wyszedł. Też tutaj było mówione. Tam się opowiada z czymś. To nie mój temat jest Tomb Raidery. Mówię wam. Tak pomijam. Jak nie znam tego tytułów, pomijam zawsze. Tu Gran Turismo to samo to jest. I tak normalnie znowu pierwszy raz to widzę, że się powtarza. Za to widzę Final Fantasy VII. Po wpisaniu kodu wybierany newkę znajdujemy się w pokoju pełnym różnych symboli. Oglądanie filmiku, szybkie zdobywanie doświadczenia. O tym tego kogo nie wiedziałem. Ja coś tak mówiłem, coś tutaj po prostu to będzie na ten filmik. Siódemka tutaj jest fajną grą. Ja nie przypadam z Final Fantasy, ktoś mi tak mówi, żeby grać te RPG. Też lubię RPG, a tylko samolot wygrałem, potem Ali Kombata grałem, mi po prostu mi nie szło w tej grze, mi po prostu nie podpasował ten tytuł.
Po prostu nie umiem latać tym. Latałem tak średnio. Niektóre gry latałem świetnie, a niektórych to mi średnio szło. Bo mi ciężko sterować tym samolotem. GTA tak samo umiałem. Tym nie miałem latać. Potem troszkę się pouczył się latania i się nauczyłem ledwo co. Ten sterowaniem nie mogłem pojąć, jak się to podnosi. Ginąłem przez to wiele razy. To już wszystko wam o tym, no może poopowiadałem. No to tak, do zobaczenia.